Dodawanie ułamków o wspólnym mianowniku. Wspólny mianownik 3 przepisujemy. 2 plus 2 to 4. Ale mamy tutaj jeszcze całości. Ile razy w czwórce mieści się trójka? Jeden raz. Przepisujemy nasz mianownik 3 i ile nam jeszcze zostało? 1, czyli mamy jedną całą i 1 trzecią. Teraz mamy 1 i 1 piąta plus 2 piąte, czyli to będzie 1 cała i 3 piąte, bo 1 plus 2 to 3. Teraz 3 plus 4 to 7. Wspólny mianownik 5 przepisujemy. 2 plus 3 to 5. 5 piątych to 1. 7 plus 1 to 8. Teraz następne. 1 plus 2 to 3. Wspólny mianownik 6 przepisujemy. 1 plus 3 to 4. Czyli mamy 3 całe, ale tu jeszcze 4 szóste możemy skrócić. Tak? Tutaj 3 piąte nie dało się skrócić, 1 trzeciej też. Przez ile dzieli się zarówno 4, jak i 6? Przez 2. 4 podzielić na 2 to 2, 6 podzielić na 2 to 3. Czyli mamy 3 całe i 2 trzecie. To następne. 5 plus 7 mamy 12. No i teraz 1 plus 3 to 4. Możemy skrócić? Nie damy rady. To już jest nasz końcowy wynik. Teraz 3 plus 4 to 7. Wspólny mianownik 7 przepisujemy. 2 plus 6 to 8. No ale zobaczcie, 8 to więcej niż 7. W ósemce mieści się siódemka. Ile razy? Jeden raz. Więc zamiast 7 piszemy 8. I ile nam jeszcze zostanie? 1 siódma. To następne. 1 plus 2 to 3. Wspólny mianownik 4 przepisujemy. 1 plus 3 to 4. W czwórce czwórka mieści się jeden raz, więc zamiast 3 będziemy mieć 4 całe.